Hello, hello. O, dzisiaj słuchajcie, jakoś tak siedzę bokiem, dlatego że na kolanach leży mi mój beznogi kot i żal mi jej wyrzucać, więc patrzę na was tak niepoprawnie siedząc, ale nie szkodzi. Słuchajcie, na początku parę ogłoszeń. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o zadania dodatkowe, te co zadałem ze strony siedemnastej na szóstkę to drzewo, to yy, przedłużam oczywiście na czas powrotu, więc spokojnie możecie zrobić na czwartek, nie ma problemu. Yy, jeszcze nikt mi ich chyba nie wysłał, z tego co pamiętam, więc jest jeszcze czas. Można przywieźć po prostu do szkoły, bo póki co to w czwartek wracamy. Yy, co jeszcze chciałbym wam rzec? Aha, zaległa kartkówka, no to też mam nadzieję, że w czwartek ogarniemy, natomiast wtedy pracę klasową napiszemy na następnej lekcji, żeby wszystko się nie kumulowało w tym samym czasie, żebyście mogli sobie jeszcze w razie co te słówka wszystkie powtórzyć, bo ogólnie praca klasowa będzie praktycznie z tego samego, tylko trzeba będzie w te słówka w odpowiednie zdania wrzucić i tak dalej. Okay, so today we are starting a new subject, and this new subject, w ogóle coś mi tu jakoś tak, co to jest? Okej, dobra. Uh, where is your Hello Explorer two? A new subject is about Maria's bedroom, czyli sypialnia Marysi. So please first open your mid books, page twenty-two, and there is some uh, stuff. And first is listen and repeat and some new words. So, lamp. What can be lamp? Lamp is of course lampa. Picture is obraz. Chociaż picture ma więcej znaczeń, bo może też znaczyć, tak jak już Wam wcześniej mówiłem, zdjęcie lub obrazek. Wall. Wall, I have got four walls. Wall is, wall is ściana. Floor, podłoga. Wardrobe, I've got wardrobe there. It is szafa, and window here, and this is okno. So let's try repeat everything, czyli powtórzmy.
Lamp.
Lamp.
Picture.
Picture.
Wall.
Wall.
Floor.
Floor.
Wardrobe.
Wardrobe.
Window.
Window. Ok, i jeszcze raz bez zatrzymywania.
Unit two, Lesson two, Dictionary. Listen and repeat. Lamp.
Lamp.
Picture.
Picture.
Wall.
Wall.
Floor.
Floor.
Wardrobe.
Wardrobe.
Window.
Window. Okay. And now we can use these words in this text. Listen and read.
Unit two, Lesson two, one. Listen and read.
This is Maria. She's from Mexico. This is her bedroom. It's nice. There is a picture on the wall. There is a wardrobe next to the bed. The bed is big. There are two lamps. Is there a window?
<clears throat> Okay, so this is a very short text, krótki tekst. This is Maria, she's from Mexico, czyli to jest Maria, ona jest, właściwie Maria, bo pamiętajcie, imion tak rzeczywiście nie powinno się tłumaczyć. Ona jest z Meksyku. This is her bedroom, it's nice. To jest jej sypialnia, jest fajna. There is a picture on the wall, there is a wardrobe next to the bed. Czyli jest zdjęcie lub obraz na ścianie i jest szafa obok łóżka. Next to to znaczy obok. The bed is big. There are two lamps. Is there a window? So, the bed is big, czyli łóżko jest duże. Tam są dwie lampy. I czy jest tam okno? No i słuchajcie, to jest takie magiczne pytanie, no bo właściwie nie widzimy, ale widzimy, że pada światło słoneczne, co oznacza, że najprawdopodobniej jest, chociaż mogą to być tylko na przykład drzwi balkonowe lub do, na taras, więc właściwie nie wiemy.
Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o tego typu pokoje tematyczne jakby, to y, wiele dzieci, w tym z Polski, ma pokoje, które są związane na przykład z ich pasjami lub takie, które wiążą się z ich kulturą. Ja na przykład, mój pokój jest złożony z wielu aspektów Star Wars. Mam wielką fototapetę, mam naklejkę na ścianę, mam całą kolekcję komiksów i na komputerze też mnóstwo rzeczy. I w ogóle lampę Star Wars, tak więc ja jestem tym otoczony. Każdy zawsze tworzy taki pokój, na jaki ma ochotę. Oczywiście często się zdarza, że faceci mniej przywiązują do tego yy, wagę, bardziej dziewczyny. Dziewczyny często mają różnego rodzaju jakieś tam Barbie, coś różowe, jednorożce, jakieś zabawki. No a my to byśmy tylko grali, nie? Okay, so next. This is with a star, so this is difficult, trudne. Read and point. So let's read. Where is the picture? Słuchajcie, where jest to tak zwany zaimek pytający. To o tym będziecie mieli dopiero w czwartej klasie, ale już warto o tym wspomnieć. Where oznacza gdzie, więc jeżeli mamy pytanie, gdzie jest obraz, to musimy znaleźć miejsce, gdzie on by pasował. It's on the wall. Jest na ścianie. Where is the wardrobe? Where is the wardrobe? Gdzie jest szafa? It's on the floor. How many lamps are there? How many oznacza ile, więc jeżeli mamy pytanie związane z how many, to musimy poszukać odpowiedzi yy, jakiejś cyfry, liczby. There are two lamps, czyli dwie. I magiczne pytanie ogólne, is there a bed? Jeżeli pytanie zaczyna się na is, w odpowiedzi musi być is. So, yes, there is. Czy jest tam łóżko? Tak, tam jest łóżko. Ok. And then listen, point and sing.
Unit two, Lesson two, three. Listen, point and sing.
Where, oh where is my new lamp? There, oh there, it's on the floor.
Where
No to już, słuchajcie, wiadomo, który obrazek to będzie. Lamp is on the floor. So this is this. Bo floor to podłoga, lampa na podłodze.
Where
Where is my new chair? There or there, it's next to the door. Where, oh where is my new picture? There or there, it's on the wall.
Where, oh, where is my new pen? There, oh, there, it's under the bed. Okay, so here we have got lamp on the ceiling, um, chair in front of the window, picture on the floor and pen on the bed. Dlatego się nie zgadza do słów piosenki. And then we have got four. Read, then draw and say. I słuchajcie, to zadanie jest dla chętnych na plusa na następną lekcję, więc jeżeli zrobicie, możecie przynieść do szkoły lub po prostu wysłać mi zdjęcie. Read, czyli przeczytaj. Bed, chair, computer, desk, floor, lamp, picture, wall. I waszym zadaniem, słuchajcie, jest narysować te wszystkie przedmioty znajdujące się na przykład w waszym pokoju lub w waszym wymarzonym pokoju. Bed, chair, computer, desk, floor, lamp, picture, wall. A utrudnienie jest takie, że ja wam nie powiem, co oznaczą te, oznaczają te słowa, bo już wszystkie mieliśmy i każdy powinien pamiętać. A jeżeli nie, to musicie poszukać w podręczniku lub słowniku. Więc powodzenia dla tych, którzy chcieliby narysować. Byłoby miło stawiać plusy. Pamiętajcie, pięć plusów i szóstka. Ok, and now we can go to zeszyt ćwiczeń, so gray books. This is gray book. And Maria's bedroom is on page twenty-two. Ok, popatrz na rysunek i wpisz wyrazy z ramki obok odpowiednich cyfr. Więc mamy lamp, picture, wall, floor, wardrobe, window. No i musimy zdecydować, co do czego tutaj pasuje na obrazku. So let's do it. What is number one? Green. No, spróbujcie powiedzieć do nagrania. This is a wall. I ładnie zapisujemy. Pamiętajcie, jak potrzebujecie więcej czasu, zróbcie pauzę i wróćcie, jak zrobicie. Number two. This is number two and this is floor. Floor może być zarówno podłoga, jak i, słuchajcie, piętro. Jeżeli kiedyś zobaczycie gdzieś napis lub usłyszycie first floor, to oznacza pierwsze piętro. Chociaż zdarza się też, że first floor oznacza parter w niektórych krajach, ale to bardziej związane jest z tym, że osoby, które nie tłumaczyły, ym, które to tłumaczyły, nie zrobiły tego poprawnie i takie coś widziałem na przykład w Bułgarii. Ok, number three. A big white Wardrobe. Wardrobe. Robe to ogólnie szata. Ward to jest taka miejscówka, jakby taka jakiś schowek, o. I dlatego się wzięła nazwa wardrobe, czyli na przykład schowek na szaty. Czyli taka szafa u nas. Number four is on the wall, so this is a picture. Number four is a picture. Number five. It is standing on the table, so the small is lamp. Lamp to jest zarówno wielka lampa, jak i mała lampka. And the last one, chociaż słuchajcie, jeżeli chodzi o lampy uliczne, to bardzo często jest jako lamp post, a może być też lantern w różnych sytuacjach, ale najczęściej lamp. And the last one is six, it is easy because it is window. No i mamy system Windows, czyli jakby okna na świat. And let's check the answers. Everything is perfect. Okay, and exercise two. Połącz początek i koniec każdego zdania, odczytaj powstałe wypowiedzi. No i teraz mamy spojrzeć, jak wygląda ten pokój i co się zgadza. There is a picture. There is a picture. Na czym jest obraz? On the wall. The bed is big. There is a wardrobe. I teraz słuchajcie, to też będzie później, ale warto o tym wspomnieć. There is oznacza tam jest. There are oznacza tam są. Czyli to wyrażenie odnosi się do jednej rzeczy, natomiast to na dole do kilku. Więc musimy wybrać there is a wardrobe, bo nie można powiedzieć tam jest dwie lampy albo tam są jedna szafa. Więc tam jest szafa, there are two lamps, tam są dwie lampy. Jeżeli byście mieli trudność z zapamiętaniem, że is odnosi się do jednej rzeczy, a are do kilku, to można sobie skojarzyć, że is do jednej, bo jest mniej literek, a are ma aż trzy, więc do kilku. No i ktoś dzwoni.
Ok. Jestem z powrotem i możemy kontynuować. Yy, strona dwudziesta trzecia, zadanie trzecie. Ok, popatrz na ilustrację i otocz pętlą właściwe słowa w zdaniach. Odczytaj zdania. This is my, what is it? Bedroom or bathroom? What is it? What do you think? This is my bedroom. Mhm. I w kółeczko. There is a lamp on the wall. There is a bed or ball. This is a bed. Tak, bo jak bedroom, to wiadomo, że musi być bed. Chociaż właściwie teoretycznie jest to mój bedroom, a ja nie mam tutaj bed. There is a blue lamp or blue chair. This is a blue chair. So this is a chair. Okay. There is a picture on the... Is this a desk or is this a wall? This is a desk. There is a green window or wall. What is this? This is a wall. Yes. And the last exercise is ułóż zdania z rozsypanych wyrazów. Boże, mnie prawie chyba nie widać, bo już jest e, późne popołudnie, już niestety szybko słońce zachodzi, ale już nie będę przerywał, tylko spróbujemy te zdania ułożyć i dam wam spokój na dzisiaj. So, there is... No ja przestawiam, a wy musicie napisać pełne zdania. There is co? A lamp, czyli tam jest lampa. I gdzie? On the desk. Kropka. There is a lamp on the desk. Słuchajcie, zróbmy najpierw to całe zadanie, wtedy zrobicie sobie pauzę i yy, napiszecie sobie. <clears throat> There is, okay, there is. I teraz jest co? A poster. There is a poster. No i gdzie jest? On the wall. Pamiętajcie, że zdanie zaczynamy wielką literą, natomiast kończymy jakimś znakiem interpunkcyjnym, w tym przypadku kropką. Więc można od razu sobie ustawić, że there jest na początku, the wall na końcu. Tak samo tu, na pewno the wardrobe będzie na samym końcu.
Ale nie chcę przejść, przeszło. There is, bo zobaczcie, w całym ciągu jest to samo. There is. I teraz co jest? A ball, czyli tam jest piłka, gdzie? On the wardrobe. No i takim sposobem zrobiłem razem z wami, słuchajcie, zadania w ćwiczeniach. I thank you very much. Let's check it. Wow, perfect. Okay, guys. So, thank you very much. Have a nice day and see you on Times. Bye. Oh, sorry, on Teams. I forgot the name. See you on Teams. Bye bye. Have a nice day. Bye.